Dzień dobry, dzisiaj zapraszam Was na spotkanie z twórczością Wojciecha Czaplewskiego, a konkretnie z tomem Dzieje poezji polskiej. Twórczość Wojciecha Czaplewskiego jest erudycyjna, czyli wymaga od czytelnika dużej wiedzy, zaangażowania, skupienia oraz wędrówki przez różnorodne światy, odnajdywania w skrótach językowych, metaforach twórczość innych poetów, twórczość innych artystów. No i tak jest też właśnie w Dziejach poezji polskiej. Ten tom to pewnego rodzaju tom pełen zagadek. Zagadek, które pięknie odsyłają do nas do różnorodnych czasów. Wojciech Czaplewski stosuje w nich zabieg polegający na zabawie słowem jednocześnie, a z drugiej strony to słowo jest użyte jako narzędzie pozwalające zobrazować, jak w danym okresie wyglądał język. I tak jest właśnie od pierwszego utworu, w którym język wiersza jest dość toporny, pokazujący, jak ubogie słownictwo było, z jakim minimalnym słownikiem musiał poradzić sobie twórca Bogurodzicy, a mimo tego potrafił nakreślić obrazy raju i szczęścia tam. Mamy tu najważniejsze wydarzenia, nakreślanie za każdym razem tła historycznego, kulturowego, pokazanie dylematów, z którymi borykali się ludzie i też można było powiedzieć pewnego rodzaju paradoksów. I te paradoksy już uwidaczniają się właśnie w pierwszym wierszu, kiedy z jednej strony mamy już to, można byłoby powiedzieć, ortodoksyjne chrześcijaństwo, polegające na tym, że za jedzenie mięsa w piątek wybijano zęby, a jednocześnie lud nadal czcił Swarożyca, oddawał cześć słowiańskim bogom. Takie ukłony do różnorodnych paradoksów pojawiają się też w kolejnych utworach. W tych wierszach słyszymy szczęk szabel, zgrzyt zbroi, pole bitew, ale też gwar uczt, gwary z zamku. Jednocześnie pojawiają się radości płynące z obcowania z naturą, sposoby postrzegania świata i tak dalej. Każdy poeta niesie inne obrazy świata, każdy zabiera nas do innych światów. Za każdym razem pojawiają się też daty pozwalające nam zobaczyć, w jakich czasach, z jakimi realiami, jakimi czasami mamy do czynienia, z jaką epoką, co nam pozwala też lepiej rozpoznać twórcę, o którym mówi Wojciech Czaplewski. Z 44 poetów, liczba znacząca, I wybrane właśnie nazwiska z całej historii poezji polskiej, od średniowiecza do czasów współczesnych, tych także najnowszych. Polecam, bo piękny, ciekawy tom. Do zobaczenia.